Siema, omówię dla was dzisiaj wszystko, co powinniście wiedzieć o tradowaniu w nowej lidze Rise of the Abyssal, czyli jak wyszukiwać i poprawnie wyceniać przedmioty oraz jak korzystać z nowej mechaniki sprzedaży itemów offline. Tym filmem zaczynam również serię poradników do Path of Exile dwa, gdzie omówię wszystkie mechaniki i najważniejsze aspekty gry, więc jeśli nie chcesz niczego ominąć, to polecam zostawić subka. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od tego, że tradowanie w samej grze, czyli wyszukiwanie jakby przedmiotów w grze, mamy pod przyciskiem slash defaultowo, to jest market panel i to jest właśnie duża zmiana, że możemy wyszukiwać te przedmioty w grze, nie musimy tego robić w przeglądarce. I zaraz sobie przejdziemy do omówienia całego wyszukiwania, jak co dobrze wyszukać, wycenić, omówimy sobie stat grupy i tak dalej. Ale najpierw też powiem wam o nowym N P C-ku, czyli Ange, czyli ta babeczka, która się odblokowuje w czwartym akcie. No i ona umożliwia nam em, tradowanie właśnie itemów offline, wystawianie jakby tych itemków. Jak dojdziecie do czwartego aktu, wystarczy z nim zagadać, następnie musimy się udać do hideoutu. E, jak nie macie hideoutu, to u niej hideout możecie sobie wybrać. No i macie tą babeczkę u siebie w hideoucie, nastaje, następnie dajecie manage shop i musicie mieć te taby. I teraz powiem wam, bo też będę to robił, jak przekonwertować te taby z P O E jeden, e, właśnie żebyście je mieli, e, do P O E dwa jako te merchant taby. Em, a jeżeli ich nie macie, to możecie sobie je kupić w Microtransaction Shopie i jeden tab kosztuje po czterdzieści punktów lub sześć tabów możemy kupić za dwieście, oszczędzając czterdzieści punktów. Dobrze, żeby przekonwertować te taby, musimy się udać na stronę główną P O E dwa, zalogować się, e, kliknąć na nazwę swojego konta, My Account i następnie Merchants Tab Upgrade. E, I teraz tak, parę info. Po pierwsze, jeżeli zupgrade'ujemy już tego taba, jest to permanentne i nie może zostać odwrócone, tak jak jest tutaj napisane. Druga sprawa jest taka, że te taby, jak sobie zupgrade'ujecie, bo to się upgrade'uje jakby premium stash taby do tych merchant tabów, jeżeli je zupgrade'ujecie, to one nie będą dostępne w P O E jeden, dopóki nie dodadzą merchant tabów do P O E jeden. E, nie jest napisane, kiedy to zrobią, podejrzewam, że w następnej lidze, ale no tego nie jesteśmy pewni. Także o tym musicie pamiętać. I teraz jeszcze kolejna rzecz. E, jeżeli skorzystaliście w P O E jeden, em, z upgrade'u stash tabu do upgrade to premium, jak mieliście jakby zwykłego stash taba i go zupgrade'owaliście, bo była taka możliwość, to tych tabów nie da się przekonwertować, ale pracują nad tym, żeby umożliwić taką, em, taką rzecz, więc, e, trzeba na to będzie poczekać. No i teraz ja sobie jednego taba zupgrade'uję na tej stronie, cyk, upgrade to merchant tab, upgrade complete. Zobaczmy, czy to od razu będzie w grze, e, czy trzeba jakoś tam się wylogować, czy coś. Em, manage shop, o, i widzicie, od razu mamy, e, tego taba już w grze dodanego. Następnie w tabie, mm, bierzemy sobie jakiś item. Ja dla przykładu wezmę cokolwiek, no nie wiem, jakieś rękawiczki, tak, powiedzmy, że chcę je wystawić za Exalta, list item i one są już wystawione za Exalcika. E, ktoś może w tej chwili je wyszukać na tradzie, jeśli je wyszuka, może kliknąć, żeby się do nas teleportować, kupić ten item, nieważne czy jesteśmy online czy offline, bez żadnej interakcji, po prostu przychodzi, kupuje i ma. Ja korzystając z okazji chciałem zaprosić was na Discord dla widzów i ogólnie dla graczy P O E. Mamy już tutaj prawie sześćset osób na Discordzie, e, są świeżo utworzone kanały Strefa P O E dwa, e, Jest kanał ogólny, można się pochwalić jakimiś dropami, e, zapytać jakieś buildy, atlas, craft i tak dalej, więc e, zapraszam, e, jak chcecie, jak ogarniacie gierkę i chcecie pomagać, czy jak jesteście nowi i macie jakieś pytania, to tutaj jest dobre miejsce, żeby je zadać lub się pochwalić jakimś dropem lub cokolwiek. Jeśli szukacie gildii czy jakichś graczy może do gry, no to tutaj tworzymy taką społeczność, więc zapraszam, wszyscy są mile widziani. No i oczywiście na odwrót, czyli jeżeli to wy chcecie kupić jakiś item, to wyszukujecie sobie go w grze, ja tu wyszukałem byle jaki łuk i macie Travel to Hideout od razu, tak? Klikacie sobie Travel to Hideout, to jest na przykład za alchemię wystawione, od razu przenosi was do hideoutu i w tym momencie możecie sobie, o, otwiera wam się okienko i możecie to kupić. Oczywiście trzeba zapłacić też golda, tak? Czyli musi, musicie mieć i dany orb, i jakąś tam ilość golda konkretną. No i ten item możecie sobie od kogoś kupić. Ale trzeba właśnie o tym pamiętać, żeby tego golda mieć. Niestety taki nowy system tradowania offline wprowadza troszkę taką w sumie ważną zmianę według mnie, szczególnie dla nowych graczy, świeżych graczy lub takich średnio zaawansowanych. Mianowicie, no wcześniej jak wystawiliśmy jakiś przedmiot za tanio, to mieliśmy nagle spam i od razu wiedzieliśmy, hej, coś tu jest nie tak, chyba źle wyceniłem ten przedmiot, prawda? A teraz, no jeżeli wystawicie taki item na tego offline trade'a, to ktoś przyjdzie, kupi i jest zarobiony, a wy nawet o tym nie wiecie. I jesteście stratni. Dlatego musimy nauczyć się dobrze wyceniać przedmioty, a żeby dobrze i efektywnie przede wszystkim wyceniać przedmioty, no to trzeba umieć poprawnie korzystać z tych wszystkich filtrów do tradowania, o których wam teraz powiem i za chwilę je sobie omówimy. Oczywiście do tego jeszcze warto mieć jakieś fajne makro do wyceniania przedmiotów. O makro wam powiem później. Na razie zajmiemy się tymi filtrami, więc, więc przejdźmy do tych filtrów. Ok, zaczniemy w takim razie od takich kompletnych podstaw. Powiedzmy, że szukamy sobie armora, więc tutaj w item kategorii od razu wybieramy body armor, żeby pokazywało nam tylko armory. Następnie e, dajmy na to, że hmm, chce, mamy level, powiedzmy, ja mam czterdziesty czwarty, więc wpisujemy level nie minimalny, tylko maksymalny czterdziesty czwarty, nie będzie wtedy nam pokazywało itemów wyższych niż cztery cztery, bo czasami możemy po prostu nie zauważyć, kupić jakiś item na sześćdziesiąty level i się okaże, że nie możemy go nosić przez kilkanaście leveli, więc tutaj pamiętajmy, żeby w tym levelu, żeby ten level sobie wpisać. I co mamy dalej? No możemy sobie oczywiście e, zrobić tak, że na przykład, nie wiem, gracie pod armor, e, chcecie głównie mieć armora, więc e, wpisujecie, żeby przynajmniej tego pięćdziesiąt armora było. Dzięki temu zawsze pokażę wam armor albo tylko z armorem, e, albo na przykład armor evasion, armor yes. Jeżeli chcecie, żeby pokazywało wam e, tylko na przykład e, sam armor, no to w maksymalnym E S-ie, maksymalnym evasion możecie wpisać jeden, wtedy pokażę tylko same armorowe. Jak widzicie, pokazuję też unikaty, możemy sobie wybrać według rarity, możecie wybrać, że tylko rare'y, albo jakikolwiek nieunikatowy na przykład. To też jest taki stat, z którego można czasami korzystać, ale weźmy, że chcemy tylko złote armory na ten moment. No i teraz zaczynamy sobie mm, filtrować. Oczywiście możecie wybrać, czy on ma być corrupted, czy nie. Tutaj tych modów jest dużo, warto się z nimi zapoznać. Nie używa się ich aż tak często wszystkich, ale niektóre czasami w konkretnych sytuacjach warto użyć, szczególnie Dlatego jak się zaznajomicie z nimi, to, to będziecie wiedzieli, w jakim momencie co byście tam chcieli. Na przykład jak nie chcecie skorruptowanego, to corrupted no, tak? I przejdźmy do stat filtrów, bo tutaj jest, to tutaj jest ważne. Powiedzmy, że chcemy w tym armorze mieć life'a, więc bierzemy to maximum life, na przykład czterdzieści. Do tego chcemy, nie wiem, fire reza, żeby ten armor miał, bo akurat nam brakuje fire reza, chcemy go sobie załatać w armorze, e, więc bierzemy fire reza, dwadzieścia pięć, tyle nam brakuje, tyle nas zadowala i dajemy search. No jak widzicie, macie armory przynajmniej czterdzieści H P, do tego fire res i teraz co? Widzimy, że one są dosyć tanie, nie? Jest dużo po exa, jeden lepszy, drugi gorszy. Może być, powinniśmy to jakoś lepiej sfiltrować. I teraz albo można skorzystać ze stat grupów, które zaraz omówimy, albo dodać sobie jeszcze jakieś mody, nie? Zobaczmy, co tu w ogóle, o, na przykład Armor also applies to elemental damage, jest taki nowy mod, tak? Armor also applies to elemental damage. I to nie jest implicit, bo implicit jest jakby na górze, tutaj nad paskiem, to jest explicit. Też pamiętajcie, żeby wybierać odpowiedni mod. Jak wam nie wyszuka żadnego, to czasami może mogliście coś złego wybrać, wtedy sobie kliknijcie i wybierzcie inny. To nie jest ani desecrated, ani implicit, tylko explicit w tym przypadku. No i dajmy na to, że przynajmniej te dwadzieścia pięć procent, żeby tego było. Cyk. I już mamy troszkę, o widzicie, ten trade bardziej sprofilowany, już są tylko dwa przedmioty za jeden, później za dwa, za pięć, nie? E, ale to jest takie korzystanie właśnie z tych stat filtrów takich bardzo podstawowych. A co jeśli byśmy chcieli na przykład, żeby item miał, bo teraz nam wyszukuje tylko kilka przedmiotów, ciężko jest to znaleźć, nie? Ale powiedzmy, że brakuje nam wszystkich rezów tak naprawdę. To nie musi być koniecznie fire res, to może być jakikolwiek res. To co, jak możemy to zrobić, żeby było łatwo, szybko, przyjemnie? Otóż usuwamy tego fire reza ze stata ogólnego i dodajemy stat group. Stat group count. Count to działa w ten sposób, że wyszuka nam tyle modów, ile sobie tutaj wpiszemy. My wpiszemy w minimum jeden spośród tych, które wybierzemy. Czyli wpisujemy sobie res, bierzemy cold, res, fire, res, lightning. Mamy trzy rezy wybrane, no chcielibyśmy, żeby każdy z nich co najmniej miał dwadzieścia pięć i count jeden, czyli jeden z tych będzie jakby aktywny. Dajemy search. I zobaczcie, od razu tych armorów jest dużo więcej do wyboru i każdy ma i hapa, i armor also applies to elemental damage, ale też ma reza. Ten ma fire, ten ma cold, ten ma e, też cold, ten ma fire. Możemy sobie wpisać dwa. Ciekawe, czy taki wyszuka. No widzicie, takich jeszcze nie ma, no jeszcze jest za wcześnie w lidze, nie? Jakbyśmy dali po piętnaście procent, może by się znalazły takie z dwoma. Tak, no to już wtedy z dwoma mamy, jak widzicie, cold lightning, nie? Fire cold, fire lightning. Także e, to jest taki pierwszy stat group count. Warto go znać. Dobrze, teraz mamy idealny moment, żeby omówić sobie stat group weighted sum. Mm, Weighted sum działa w ten sposób, że jak damy sobie tutaj rezy, po raz kolejny, na przykład rezy, bo to nie muszą być koniecznie rezy, ale tak sobie go omówimy, E, i wpiszemy minimum e, na przykład siedemdziesiąt, to wyszuka nam przedmiot, który spośród tych trzech rezów będzie miał łączną sumę tych rezów siedemdziesiąt. E, zaraz sobie, no dobra, przesadziłem, czterdzieści dajmy, tak? O, i zobaczcie. E, ten item ma łącznie czterdzieści dwa reza spośród tych trzech, które wybraliśmy, czyli tu akurat na przykład ma dwadzieścia pięć fire, siedemnaście cold. To jest suma czterdzieści dwa. Tutaj też jest czterdzieści dwa, czyli dwadzieścia dwa fire, dwadzieścia lightning. I to jest kolejny, kolejny stat group, który jest bardzo przydatny w wielu przypadkach, więc warto go znać i warto sobie z niego korzystać w momencie, kiedy chcecie sprajsować sobie swój przedmiot, a szczególnie kiedy chcecie znaleźć coś dla siebie i nie do końca wam wyskakuje, bo na przykład w zły sposób tego szukacie, nie? Czyli ten weighted sum naprawdę jest przydatny w wielu przypadkach, ja często z niego korzystam i polecam wam też tego stat groupa ogarnąć i się go nauczyć. Kolejna przydatna opcja na tradzie jest to wyszukiwanie podobnego przedmiotu. Jeżeli e, znaleźliście jakiś item, który wam się spodobał, w sensie jego staty, ale chcielibyście zobaczyć podobne, czy nie są gdzieś może niedużo taniej, znaczy niedużo drożej, a trochę lepsze, to możecie sobie dać filter by item stats i automatycznie wam uzupełni te staty tego itema właśnie w tych filtrach i możecie sobie dzięki temu mm, taki itemek wyszukać i pokażę wam podobne itemy, nie? Czyli tu też jest armor, armor, hub, rezy i spirit. Zobaczcie, ten item jest dużo lepszy, tak? Co, tylko, no widzicie, jest czternaście exów droższy, ale wyszukało nam podobny item, tylko że lepszy, no i w taki sposób możecie sobie też łatwo um, takie itemy znaleźć i nie musicie ręcznie tego wszystkiego tutaj wpisywać, tylko klikacie tą lupkę i macie wszystko uzupełnione. Kolejnego stat groupa omówimy z innym przedmiotem, to od razu się też nauczycie paru innych rzeczy. Żeby wyklirować filtry, klikamy tutaj Clear Filters, no i powiedzmy, że tym razem wyszukujemy sobie mm, Speara, dajmy na to, nie? Wyszukujemy sobie Speara i teraz tak, jeśli chodzi o bronię, no to mamy tutaj dużo różnych możliwości. Możemy albo szukać po Elemental D P S-ie, dajmy na przykład sto pięćdziesiąt Elemental D P S-a. Jak widzicie, pokazuje nam przedmioty, które będą miały tego Elemental sto pięćdziesiąt lub wyżej, ale możemy też wyszukiwać po atakach na sekundę, czyli możemy na przykład dać sto dwadzieścia Elemental D P S, ale na przykład ataki na sekundę tu macie jeden przecinek sześć, my chcielibyśmy jeden kropka osiem, tak? Żeby to szybciej atakowało, zobaczcie. Tu nawet jeden przecinek dziewięć, jeden przecinek dziewięćdziesiąt osiem już nam wyskakują, nie? Tak samo kry-, po crit chance'ie możemy, ten ma pięć procent, chcielibyśmy co najmniej sześć procent. No takiego już widzę nie ma, a dajmy jeden i sześć i sześć, o, no to już takie będą. No czasami nie możemy przesadzić z filtrami, bo może takiego czegoś akurat na tradzie nie być, ale jak widzicie mają co najmniej sześć kryta teraz te spiry.
I teraz tak, skorzystajmy z tego stat grupa not. Jest on do tego, żeby wykluczyć jakąś rzecz. Powiedzmy, że jest jakiś mod, którego koniecznie nie chcecie mieć w waszym itemie. Dajmy na to, że nie chcemy tej many per kill, mm, więc bierzemy mana per enemy killed. Dajemy to w stat grupie not. I teraz już tego speara nam nie pokaże. Już ten mod będzie jakby ukryty, nigdy nam się nie pokaże w naszych wyszukiwaniach. Warto też pamiętać, że dane przedmioty mają swoje dane fee, czyli jakby dany podatek, który musimy zapłacić za kupienie tych przedmiotów. I tutaj fajny, e, fajny motyw ze strony G G G, że e, my jako sprzedający nie płacimy tego fee e, za wystawienie, możemy wystawić ten przedmiot jakby za darmo, a dopiero jak ktoś go kupi, to opłaca te fee. E, Dzięki temu no, możemy te przedmioty spamować na rynek, wrzucać, o ile mamy te taby, oczywiście to możemy tych itemów wystawiać i nie musimy się martwić, że coś się nie sprzeda i stracimy golda, ale e, pamiętajmy o tym właśnie fee. Jeżeli macie jakąś daną ilość golda ograniczoną, no macie jeszcze mało golda, a chcecie coś kupić i wyskakują wam same za drogie przedmioty, to możecie sobie te fee dać na przykład maksimum osiem tysięcy, że, że nie chcecie droższego speara niż za osiem tysięcy, bo tylko tyle macie golda. No i cyk, od razu widzicie, mamy takie speary, nie wiem, za pięć tysięcy maksymalnie i już mamy, co prawda dwa, ale nadal jakieś są, prawda? Bo one już są jakieś, widzę tutaj trochę słabsze, jakiś niebieski. Nie wiem, od czego jest zależne to fee, pewnie od levela i od rarity? No tak podejrzewam. Ale tak jak mówię, możecie sobie tutaj, macie ten stat od filtrowania według fee. Jeżeli macie mało golda, to warto o tym pamiętać, żeby później nie, na darmo nie chodzić i się okazuje, że brakuje wam golda. Też całkiem fajny stat, dobrze, że to dodali. Jeśli chodzi o waluty w PoE, to mamy też Currency Exchange'a. Jeśli ktoś nie jest zaznajomiony z PoE, gra pierwszy raz, to na szybko wam to omówię. Podchodzimy do Ange, klikamy Currency Exchange i w tym markecie możemy sobie wystawiać przedmioty. Powiedzmy, że mamy egzalty, chcemy je sprzedać na przykład za Divina. No to mamy, zobaczcie, siedemdziesiąt trzy egzy za Divina w tej chwili to chodzi i wtedy musimy zapłacić osiemset golda, klikamy Place Order, wymieniamy. Jeśli chcemy na odwrót, to przytrzymując Ctrl klikamy na ten przedmiot i zamienia się jakby pozycjami. W tym momencie sprzedajemy Divina za daną ilość egzów, jak widzicie, wtedy fee też jest większe, tego golda trzeba więcej zapłacić. I tak można robić z wieloma przedmiotami, między innymi z currency, ale też Delirium Breach, no wszystkie te waluty, jakieś rytualowe, fragmenty na bossy, z abyssów, jakieś esencje, runy, to wszystko można tutaj łatwo, szybko sprzedać, płacąc właśnie golda za, za, za transakcję, ale no jest to bardzo przyjemne, żeby to wszystko te, tutaj sprzedać. A jeśli chodzi o trading makro, jakie ja używam, wcześniej wam o tym wspomniałem, ja akurat używam PoE Overlay. Wersję polecam wam pobrać standalone, bo jest też wersja Overwolfowa, ale na wersji standalone nie musimy żadnego Overwolfa dociągać, tylko mamy to osobno. I ustawiacie sobie tam przycisk do wyszukiwania, ja to sobie ustawiłem na kontrol Z. Ta aplikacja jest bardzo łatwa w skonfigurowaniu, więc nie będę wam konfiguracji tego pokazywał, bo każdy sobie z tym na pewno poradzi.
Ustawiacie sobie na przycisk, jaki chcecie. Pamiętajcie tylko tam też wybrać odpowiednią ligę, żebyście nie mieli na standard, tylko na, na ligę, która jest teraz, czyli Rise of the Abyssal. I ja mam na kontrol Z, cyk, wyszukuję i w taki sposób od razu w grze możecie sobie jednym klikiem te mody z na itema w jednego trade'a wklepać i od razu wam pokazuję wynik, po ile mniej więcej takie rzeczy są. No jak ja tu zaznacz-, zaznaczę D P S i kryta, zobaczcie, ceny już będą inne. Jak dodamy na przykład Physical as Mana, to też już, no, mus-, musicie sobie to nauczyć się tym, z tego korzystać. Oczywiście jak zaznaczycie wszystkie mody, to często wam niczego nie pokażę, no bo to trzeba trochę skonfigurować, to też na sztywno wam przypisuje tutaj, e, dane widełki, tak? Więc jak chcecie, to, e, z-, można sobie je zmniejszyć do dwudziestu dwóch, tu do pięciu, no trzeba z tym kombinować różnie, em, żeby wam to dobrze sprajsowało. Na pewno nauczycie się z tego korzystać, ale warto takie makro mieć, bo ułatwia ono mega szukanie, tym bardziej, że teraz jak już to sobie, em, wyszukaliście, to możecie kliknąć cyk, linka i od razu wam to otworzy. Musicie być zalogowani tutaj w tym, e, na stronkę P O E, żeby wam to się otworzyło łatwo, szybko, ale, em, no, fajnie to działa, że, em, możecie s-, dany przedmiot bardzo szybko wyszukać, nie musicie ręcznie go wklepywać, e, w stronę, także polecam każdemu makro takie sobie sprawić. Zapraszam do mnie na kanał Twitch. Jak oglądacie ten film, to pewnie już, e, streamek na Twitchu jest. Dzisiaj wyjątkowo tylko na Twitchu, e, więc wpadnijcie, przywitajcie się, będzie mi miło. Em, także widzimy się na streamku. Ja zazwyczaj streamuję i na YouTubie, i na Twitchu, dzisiaj wyjątkowo tylko Twitch, em, także zapraszam. Dzięki za obejrzenie filmu, jeśli film wam się spodobał, możecie zostawić jakąś łapkę w górę, jakiś komentarz i widzimy się w następnym. Siema, siema.